na ziemi wejherowskiej. Od lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zostaje organizatorem Starostwa Wejherowskiego, w którym podejmuje pracę, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku zostaje naczelnikiem wydziału, a następnie sekretarzem starostwa, na którym to stanowisku pozostał do wybuchu wojny. Należał do Polskiego Związku Zachodniego oraz Związku Powstańców i Wojaków. Był również działaczem społeczno-kulturalnym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zorganizował w Wejherowie chór męski Harmonia. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku wybrany został na prezesa Okręgu Piątego Kaszubskiego w Pomorskim Związku Śpiewaczym. Od początku okupacji niemieckiej ukrywał się, a jego nazwisko znalazło się, znalazło się w księdze poszukiwanych Polaków do likwidacji, do wymordowania w ramach tak zwanej zbrodni pomorskiej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tu niedaleko stąd w Piaśnicy właśnie bohaterowie, patrioci tej ziemi tam właśnie zostali przez Niemców zamordowani. Od pierwszych dni września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku walczył w podziemiu na czele zorganizowanego przez siebie oddziału, początkowo w Wąskiej Hucie, potem w Sierakowicach, Sianowie, a od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku połączył swoją grupę bojową z tajną organizacją wojskową Gryf Pomorski, a sam wszedł do, w skład Rady Naczelnej Gryfa. Rada Naczelna Gryfa, kierowana przez porucznika Józefa Dampka wspólnie z porucznikiem, z podpułkownikiem Józefem Wryczą, znając patriotyczną postawę Augustyna Westphala oraz jego wybitne zdolności organizacyjne, zaproponowała mu stanowisko, pełnił rolę zastępcy komendanta głównego Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski. Augustyn Westphal, ten wysokiej klasy urzędnik, do wybuchu wojny ten sekretarz Starostwa Wejherowskiego znał różnego rodzaju szczegóły dotyczące wydawania, wystawiania pism i wypełniania druków przez urzędników. Władał językami obcymi, perfekcyjnie opanował język niemiecki z jego lokalnymi od-, odmianami i archaicznymi pisowniami. Wszystkie te umiejętności oraz zdolności manualne sprawiły, że był on nieoceniony w dziedzinie legalizacji partyzantów Gryfa, jak i osób na całym Pomorzu. Wystawiał niemieckie dowody tożsamości, przepustki i karty urlopowe.
Dokumenty wystawiane przez Westfala uważane były za mocne papiery. Zaopatrywał również Polaków w polskie dowody osobiste, wystawione rzekomo przed wojną, wielokrotnie zmieniając tożsamość osób i tym samym ratując setki ludzi od niechybnej śmierci. W ostatnich latach wojny ukrywał się głównie w bunkrach w lasach mirachowskich. Stąd jego walka przeszła do kaszubskiej legendy. Swój sztab dowódczy w okresie od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli do dnia zamordowania założyciela i komendanta głównego Gryfa, porucznika Józefa Dambka, miał w Przyrobiu koło Wygody Łączyńskiej w gospodarstwach rodzin Bloków i Bi-, i Bisku-, i Bigusów. Tam się ukrywał. Od tej pory przejmuje wszystkie, po śmierci Józefa Dambka czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, przejmuje wszystkie funkcje po Józefie Dambku i aż do zakończenia działalności Gryfa jest jego komendantem głównym. Tam w tym życiorysie, tu jest od maja czterdziestego czwartego roku, znam przyczynę tej daty, ale my jako stowarzyszenie się z tą datą nie zgadzamy. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie to już zostanie w ramach opracowań Instytutu Pamię-, Instytutu Pamięci Narodowej do końca wyjaśnione i uaktualizowane zgodnie z prawdą. Cała rodzina Westfali z Wejherowa została przez okupantów głęboko doświadczona. Wielu oddało życie na ołtarzu ojczyzny. Żona Augustyna Westfala znalazła się w Stutthofie. Jego syn Brunon, porucznik Wojska Polskiego, poległ w obronie Bydgoszczy szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a drugi syn Augustyn junior zginął w K L Auschwitz. Augustyn Westphal wiedział wszystko o Gryfie. Znał obsadę personalną na poszczególnych stanowiskach, zapoznany był z najbardziej tajnymi dokumentami. Znał również zdrajców, którzy początkowo jako pracownicy etatowi Gestapo rozpracowywali Gryf, a następnie przeszli na stronę Moskwy i podejmowali próbę likwidacji Gryfa. Gryf Pomorski jako organizacja konspiracyjna, patriotyczna, oparta na działaczach kierujących się etyką katolicką, był przeszkodą w planowanym wprowadzeniu komunizmu w Polsce i dlatego szczególnie osoba Augustyna Westfala stanęła po wojnie tym zdrajcom w tych planach na przeszkodzie.
W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wrócił po wojnie na stanowisko sekretarza starostwa wejherowskiego, mając nadzieję, że jako osoba publiczna, znana i ceniona na całym Pomorzu, a szczególnie w Wejherowie, uniknie szykan komunistycznej bezpieki. Tymczasem część żołnierzy Gryfa kierowanego przez Westfala kontynuowała walkę o wolną Polskę w ramach drugiej konspiracji. Ksiądz Józef Wrycza, Juliusz Koszałka, Anna Dambek, wdowa po poruczniku Józefie Dambku, wydalona przez U B ze swojego majątku w Krukowej Hucie i wysiedlona do Sztumu, spotykali się tajnie w Sztumie i tam poprzez kuzyna, poprzez kuzyna Anny Dambek, Otomara Zylkiego, podjęli współpracę z oddziałami Łupaszki. Podczas potyczki z oddziałem K B W i U B w Sztumie aresztowany został Otomar Zylke i wkrótce wykonano na nim wyrok śmierci. Podobny los spotkał porucznika Augustyna Westfala.